Hejka, dzisiaj robimy takiego vloga sobie. Zostawcie łapeczkę w górę, subskrypcję, a my prześcielimy łóżko i schodzimy na dół. Już pościeliłam. Teraz razem się pakuję. Mam. Mam. Już. Drzwi i schodzę na dół. Schodzę. Losuję. I zrobię siusiu.
A jeszcze wam o tym nie mówiłam, ale mój kuzyn by w piątek miał urodziny, czwartego piątka. A był dosyć ciężki. A dzisiaj ma imprezę. Jakby w niedzielę. <laughs> A teraz jeszcze będę grała. Pa. Tu schody, ender chest, beczki, świece i łóżko. A mój ekwipunek, czy jak to tam jest. Zbroję mam, czapkę niezniszczalność i naprawa. Tu tak samo, a tu łagodny upadek. Tutaj tak mam, na elytrze niezniszczalność, na tu też. Tu tak samo. I na łopacie jest niezniszczalna naprawa, na siekierze też. Na jednym jedwabny dotyk i niezniszczalność, na drugim szczęście, niezniszczalność, naprawa. Niezniszczalność, naprawa, moc, jabłka i zaklęty ogień, niezniszczalność, odrzut, ostrość, grabież i naprawa. I to wszystko. Siemka, ogólnie jestem na kuzyna urodzinach i właśnie latamy dronem na polach, który prawie nie lata. <laughs> Właśnie jestem z moją kuzynką, tam latają se kuzyni. O, gdzieś pokażę, tam latają. Tak, brawo. <laughs> Tak, już ten. <laughs> No i właśnie idą do nas. A, zimno. Pokażę wam dzisiaj moje umiejętności. Pierwsza. Iść, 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 iść. Druga. Druga to. Trzecia to będzie. Trzecia to rzucanie lalkami. Na środek. Jestem genialna, wymądrzona.
Wczoraj byłam na tych urodzinach kuzyna i zapomniałam powiedzieć wam bajo jajo. Jak chcecie więcej takich luźnych vlogów, to jak będą otwarte komentarze, to napiszcie. Albo pod jakimś shortsem, może znajdę. Zostawiajcie znowu łapeczki w górę, subskrypcję, no i bajo jajo.